W tej chwili piąte miejsce. Ciekawe, czy uda się utrzymać, bo do piątego miejsca będziemy dekorować. A teraz mamy, tak patrzę, i chyba jedna z młodszych uczestniczek, Sandra Gozińska, Black, Stajnia Świdnica. Przygotowuje się Weronika Tomczyk, nasza Kiże, KJ Kapriola Żary. Gotowa jesteś? Wszystko wiesz już? Pani Ania powiedziała, co masz robić? Masz wygrać czy nie? Tak? Dobra. No tak, może się uda.
Oż ty.
50 sekund i będzie wszystko wiadome, czy się uda. Na razie elegancko. Ładny galop, tu duży zakręt. Ale może następne będą zakręty ciaśniejsze. Proszę bardzo, żeby nie było, że mam nie skoczyć. To jest jeszcze takie lekkie użycie pomocy. Woli sobie zawodniczka pomóc, jeszcze te łydki jeszcze tak nie jest w stanie przyłożyć, przycisnąć, trochę się obawia, woli bacikiem sobie pomóc, ale to nie jest jakieś niedopuszczalne. Proszę bardzo, to spowodowało, że koń już idzie szybciej, żywiej. No i ciekawe, co teraz będzie. Zakręt spory, ale w pełnym tempie. Brawo, brawo, naprawdę braw jest mało.
Pięknie. Pięknie.
Czas 52,31, czyli gdzieś tutaj w okolicach w tej chwili dekoracji, czwarte miejsce.
Yeah, haha. Pięknie.
Ale jak ona będzie szósta, to też ją poproszę do dekoracji, bo to jest naprawdę chyba najmłodsza zawodniczka, a bardzo sobie dobrze radziła.